Dzień dobry, Witold Buchwald, Remax Smart. Zapraszam do zapoznania się z unikatową ofertą. sześćdziesiąt dwa metry kwadratowe, trzy pokoje w przedwojennej kamienicy vis-a-vis Sejmu. pięć minut od Placu Trzech Krzyży, od Ronda de Gaulle'a. Fantastyczna komunikacja, świetna, prestiżowa lokalizacja, bardzo cicha i bezpieczna okolica. Zapraszam na prezentację.
Mieszkanie wita przestronnym, ustawnym przedpokojem. Po lewej stronie znajdują się niewielka przechodnia kuchnia oraz zaciszny, jasny pokój dzienny z oknami na zachód. Pomieszczenia łatwo połączyć, tworząc nowoczesny salon z otwartą kuchnią. Atutem jest spory balkon wychodzący na niewielki ogród. Szum drzew i cisza w centrum miasta? Proszę bardzo. Po drugiej stronie mieszkania znajdują się dwa jasne pokoje wychodzące na wschód. Idealne na dwie sypialnie lub sypialnię i gabinet. Całości dopełnia duża łazienka z potencjałem aranżacyjnym, osobne W C i dwie szafy wnękowe. Mieszkanie jest bardzo plastyczne. Większość ścian to ścianki działowe. Daje to przyszłemu właścicielowi szerokie pole manewru. Mieszkanie, biuro, gabinet na Wiejskiej? Sam wybierz.